Cześć Tradingowa Polsko, z tej strony Filip i w tym nagraniu pokażę Tobie elementy analizy wykresu, czyli dokładnie będziesz wiedzieć co, gdzie kliknąć, jak to ustawić, żeby pojawiło się na Twoim wykresie pierwsza, być może analiza. Oczywiście każda strategia wymaga innych elementów, więc być może nie będziesz korzystać ze wszystkich, ale najważniejsze jest to, że będziesz wiedzieć, gdzie kliknąć, żeby na ten wykres to po prostu wrzucić, żeby to później też edytować ewentualnie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to jest najlepszy moment, żeby to zrobić. Codziennie pojawiają się tutaj nowe nagrania dotyczące tradingu, więc kliknij sobie w powiadomienia, żeby otrzymywać informacje o tym, kiedy pojawi się nowe nagranie. Ja tymczasem przechodzę na ekran mojego monitora, komputera i pokażę Tobie, jak to wygląda szczegółowo. A więc, żeby się komfortowo pracowało, no to ja sobie usunę zakładkę nawigator i terminal. Nie jest ona mi tutaj do niczego potrzebna, a chciałbym, żebyś raczej widział dokładnie no, spektrum tych wszystkich możliwości w miarę wyraźnie, jak najlepiej dla Ciebie. Mamy tutaj po prawej stronie coś takiego jak skalę pionową i oczywiście ona też się przydaje do tego, żeby sobie ten wykres zwężać, poszerzać w dowolny sposób, tak żeby później po prostu analizować i przenosić te wszystkie elementy na wykres. Będziemy sobie opisywać dokładnie elementy znajdujące się w zakładce wstaw, czyli jak kliknę sobie wstaw, oczywiście oprócz wskaźników, to już sobie opisywaliśmy w poprzednich nagraniach. Zachęcam, żeby się z nimi zapoznać. Natomiast mamy tutaj linie, kanały, obiekty Ganna, Fibonacciego, kształty, znaki graficzne. No jest tego tak, jak widzisz, dużo i wszystkie te elementy możesz przenieść sobie na wykres, oczywiście na nie klikając. Natomiast jest to, powiedziałbym, taki wolniejszy sposób, ponieważ możesz je sobie przenieść do chociażby tego paska narzędzi, który znajduje się tutaj, czyli widzisz, że jest to kursor, krzyżyk, rysuję linię pionową, linia pozioma, linia trendu, kanał linii równoległych, poziomy Fibonacciego, dodaję tekst. Są to jakieś elementy, które są już domyślnie wprowadzone przez MetaTrader. Natomiast ja pokażę Tobie, jak je możesz edytować i dodać do tego paska narzędzi to, na czym Tobie w istocie zależy. Ja tutaj też dodam parę elementów, na których mi zależy, pokażę Tobie, jak je wprowadzić na wykres, jak je edytować. Więc klikając sobie tutaj na dowolny z tych elementów prawym przyciskiem myszy i klikając dalej na dostosuj, pojawia nam się okienko modyfikacji paska narzędzi. Jest to okienko bardzo kluczowe dla nas i mamy po prawej stronie te rzeczy, te elementy, które obecnie się znajdują na tym pasku, natomiast po lewej elementy totalnie wszystkie, które są w MetaTrader wbudowane, przynajmniej na samym początku, które możemy sobie dodać przerzucić, że tak powiem, do paska narzędzi na prawą stronę. Więc rzeczy, których przykładowo ja nie chcę, żeby były, to nie chcę, żeby był równoległy kanał. Usuwam. Jak widzisz, nie ma go po prawej stronie, pojawił się za to po lewej. A coś, co chcę sobie dodać, to na pewno będzie prostokąt do zaznaczenia przykładowo jakichś stref. Na przykład będzie to też trójkąt, dodajmy sobie, na przykład może to być linie zasięgu Fibonacciego, niech będą, a poziomy Fibonacciego, dobra, niech zostaną.
Na razie nie dodaję nic więcej. Klikam sobie zamknij. Tutaj jeszcze możemy to sobie przesuwać na przykład linię zasięgu w górę, to wtedy nam się zmieni po prostu tutaj jakby kolejność tego wszystkiego. Jak widzisz, to się tutaj ładnie zmienia. Powiedzmy, że zostawimy to w ten sposób. Jak kliknąłbym resetuj, no to zresetuje się do tych domyślnych ustawień oczywiście. Natomiast teraz klikam zamknij, mam już ustawione pewne elementy. Kursor to jest to domyślne ustawienie. Oczywiście, żeby nic nam się nie przesuwało na wykresie w momencie, kiedy sobie analizujemy na przykład jakąś wcześniejszą sytuację i rysujemy tutaj jakieś kreski, linie, strefy, cokolwiek, no to musielibyśmy mieć odznaczone to przesuwanie wykresu, ponieważ jeżeli będzie zaznaczone, no to za każdym razem jak cena zmieni się przykładowo jeden punkt pipsowy, no to nas będzie przesuwało do tego miejsca, będzie to dla nas irytujące, tego nie chcemy, więc to odznaczamy w momencie, kiedy bierzemy się za analizę czegoś, co było po prostu wcześniej. I teraz przechodząc sobie dalej, mamy coś takiego jak krzyżyk, mamy też skrót klawiszowy, czyli Ctrl plus F, żeby go włączyć. I jeszcze jednym skrótem klawiszowym, który aktywuje ten krzyżyk, jest wciśnięcie na myszce, jeżeli mamy tego przycisku odpowiedzialnego za scrollowanie. Jeżeli go klikniesz, to również pojawia się krzyżyk, jak widzisz, jest nawet zaznaczony. I po co nam ten krzyżyk jest właściwie potrzebny? Już Tobie tłumaczę, jak to wygląda i do czego to może między innymi służyć akurat nam. Ja sobie to może w ten sposób zrobię. Klikam sobie ten krzyżyk. Oczywiście w momencie, kiedy chciałbym poznać na przykład, jaki jest poziom cenowy tutaj, czyli na tym najwyższym punkcie, to przesuwając widzę po prawej stronie, jaki to jest poziom cenowy. Natomiast w momencie, kiedy kliknę sobie lewym przyciskiem myszy, to pojawiają nam się trzy parametry, trzy liczby. Pierwsza jest odpowiedzialna za przesunięcie o określoną ilość świec, czyli jeżeli mamy tutaj, akurat jestem teraz na pierwszej świeczce, teraz na drugiej, trzecia, czwarta, piąta, szósta. No i przesuwając do tej, która jest najnowsza, to widzimy, że jest 94 świeczki. Jest to pewnego rodzaju okresowość. Nie będę tutaj wchodzić jakoś tam też mocno w szczegóły. Natomiast <clears throat> drugi parametr jest odpowiedzialny za punkty pipsowe, na przykład na minus albo i na plus. Natomiast ten minus czy plus się, jak widzisz, nie wyświetla, jest to tylko pomiar odległości. Jeżeli widzimy tutaj najwyższy punkt i chciałbym zmierzyć, ile od tego najwyższego punktu jest obecnie na przykład do tej ceny, to widzimy, że to jest 324 punkty pipsowe, czyli 32,4 pipsy, bo wiadomo, że punkty pipsowe to oczywiście nie jest też, to To nie są pipsy. I widzimy też poziomy cenowe, czyli ten ostatni parametr, ostatnia liczba, to jest poziom cenowy, na którym akurat znajduje się ten krzyżyk, więc jest to dobry moment do podziałów, dobry element, dobre narzędzie do pomiarów pewnego rodzaju, bo jeżeli chcemy zmierzyć, czy nasz take profit, który, nie wiem, w naszej strategii wynosi 20 pipsów, czy nam się target zmieści, to możemy to w ten sposób też sobie łatwo sprawdzić. Dalej kolejnym elementem z tych akurat tutaj, które gdzieś tam zostawiłem albo dodałem sobie akurat na mój pasek, to jest linia pionowa. I też mogę sobie zaznaczyć, jeżeli wezmę sobie, no nie wiem, H1 teraz interwał przykładowo. Na razie narysuję sobie tutaj tą kreskę, przesunę sobie wykres. Za chwilę pokażę Tobie, jak można tą kreskę też przesunąć w inne miejsce. Natomiast jeżeli w jakiejś godzinie, nie wiem, przykładowo jest jakieś wydarzenie i chcemy mieć to zaznaczone na wykresie albo w jakimś tam momencie, generalnie coś chcemy zaznaczyć na wykresie tą linią pionową, konkretną świecę, na przykład w tym wypadku godzinową, to możemy tam sobie tą naszą pionową linię przesunąć. Żeby zaznaczyć jakikolwiek element wprowadzony na wykres, czy będzie to linia pionowa, czy linia trendu, czy linia horyzontalna, czy jakiś prostokąt, musimy zaznaczyć to dwukrotnym kliknięciem myszką na to. I jest to zazwyczaj zaznaczone też takimi kropkami dodatkowymi, które oznaczają, że no dana rzecz jest zaznaczona. Te kropki oczywiście w zależności od tego, co akurat mamy zaznaczone, są w innym miejscu. Przy linii akurat pionowej są po prostu na jej dwóch końcach, akurat patrząc na ten widok, więc wygląda to w ten sposób. I teraz w momencie, kiedy mam to zaznaczone, mogę sobie kliknąć jeszcze raz lewym przyciskiem i przytrzymać i w tym momencie mogę ją sobie przesuwać dowolnie we wskazane przez siebie miejsce. Jeżeli chcę to odznaczyć, bo oczywiście mogę ją usunąć, może mogę ją edytować, może przejdziemy na początku sobie do tego odznaczenia, to klikam po prostu prawym na nią i mam coś takiego jak odznacz wszystko, jeżeli tych elementów zaznaczonych by było więcej, albo odznacz, jeżeli chcemy tylko i wyłącznie odznaczyć tą naszą linię pionową, więc sobie odznaczam. Jeżeli chcę zmienić jej właściwości, na przykład kolor, no to znowu klikam dwukrotnie na nią, klikam znowu prawym vertical line właściwości i mogę zmienić na przykład jej kolor albo też inne rzeczy związane akurat z danym elementem. Czy ma być pokazywana na wszystkich interwałach, czy tylko na konkretnym, który sobie gdzieś tam zaznaczymy. Parametry to akurat w którym momencie ma być no ona umieszczona. Jeżeli wpisałbym tutaj 16 czy tam 17, to ona automatycznie się przesunie w dane miejsce. Jak widzimy. Przesunęła się, zmienił się kolor. Ja natomiast ją po prostu stąd usunę. I mogę usunąć albo wciskając klawisz Delete na klawiaturze, albo tutaj na usuń bądź usuń zaznaczone. Więc ja sobie kliknę Delete. Nasza linia pionowa zniknęła.
I przechodząc sobie płynnie do kolejnego elementu, czyli na przykład linia pozioma, wskazująca na jakieś wsparcia czy też opory. Dobra, ja sobie przejdę może na mniejszy interwał. Delikatnie tutaj kliknę sobie, żeby mnie przerzuciło. Dobra, jesteśmy na początku tego wykresu naszego i mamy tą linię poziomą, którą sobie randomowo umieściłem, natomiast wiadomo, że trzeba ją umieścić na jakichś poziomach wsparć czy też oporów, czyli mogę ją na przykład umieścić w tym miejscu. No i teraz co? Działa to podobnie, tak samo jak w przypadku linii pionowych, czyli również klikając na nią dwukrotnie ją zaznaczamy. Jak widzisz, pojawiły się te elementy zaznaczenia, dodatkowo jakieś pogrubione kropeczki. Mamy tutaj możliwość edytowania właściwości, mamy możliwość usuwania, oznaczania tego, możemy cofnąć usunięcie wcześniejszej linii, to jest skrót klawiszowy Ctrl plus Z, więc też możemy sobie na tym pracować. Natomiast ja na razie to usuwam, bo chciałem tylko zobrazować Tobie, jak możesz to umieścić na wykresie. Dalej mamy coś takiego jak linię trendu. OK, kliknąłem sobie i widzisz, że pojawia się tutaj element taki, że ona się rozciąga maksymalnie do prawej strony. I teraz jest za to odpowiedzialne jedno z ustawień, natomiast żeby pokazać Tobie, jak to odznaczyć, bo być może tego nie chcesz, to trzeba znowu ją zaznaczyć, czyli powtórka, dwa razy klikamy, następnie prawym właściwości, trendline, parametry i jest coś takiego jak promień. W momencie, kiedy odznaczymy sobie ten promień, to nasza linia trendu skończy się prawdopodobnie w tym miejscu, bo tutaj widzę, że jest zaznaczenie, także klikamy OK. Zgadza się, jest to nasza linia trendu, możemy ją sobie teraz, w momencie, kiedy jest zaznaczona, możemy ją sobie dowolnie wydłużać, zmieniać jakby też jej kąt, jej położenie, jej wygląd, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chcemy sobie przykładowo zrobić z tego jakiś kanał rotacyjny, to możemy ją skopiować i żeby to zrobić, musimy przytrzymać przycisk, klawisz Ctrl na naszej klawiaturze. Jak przytrzymam Ctrl i kliknę dwukrotnie, już mam zaznaczoną tą linię, ale kliknę znowu dwukrotnie lewym przyciskiem myszy, to utworzyła się kolejna linia. I ty jej teraz nie widzisz, natomiast w momencie, kiedy chcesz ją przesunąć, to widzisz, że masz drugą linię idealnie równoległą do tej wcześniej stworzonej i możemy ją przykładowo sobie ustawić w ten sposób, gdzie widzimy, że w jakimś tam kanale się porusza cena. Tutaj mamy jakieś wybicie, możemy oczywiście ten kanał poszerzyć. Tutaj już w zależności od tego, jak to analizujesz i jak do tego podchodzisz. Oczywiście tutaj w metodologię ja na ten moment nie będę wchodzić, bo to tutaj jest nagranie dotyczące tego, jak po prostu te elementy na wykres wprowadzić. Nie będziemy wchodzić tutaj w interpretację mocno. Warto, żebyś pamiętał o tym, że jeżeli masz zaznaczone jakieś elementy i wciśniesz delete, to usunie je totalnie wszystkie. Jak ja teraz wcisnę delete, nie ma ich. Ctrl Z, czyli cofniemy sobie.
Chcę usunąć przykładowo tylko jedną linię trendu, to muszę pamiętać o tym, żeby jedną odznaczyć. I teraz jak kliknę Delete, to tylko ta zaznaczona się oczywiście usuwa. Znowu cofamy. Możemy to zrobić również klikając prawym. Jest coś takiego jak odznacz wszystko, odznacz pojedynczy element, czy usuń pojedynczy element, usuń to, co jest zaznaczone. Więc te wszystkie rzeczy, które już wcześniej sobie opisywaliśmy, warto jednak, żeby o tym pamiętać. Ten skrót Ctrl plus Z, jeżeli coś zrobimy, czego byśmy nie chcieli, no to zawsze możemy cofnąć ten nasz ruch, więc o tym też pamiętajcie. W momencie, kiedy niestety nie mogę kliknąć na przykładowo Escape, żeby to odznaczyć, więc muszę sobie kliknąć odznacz, żeby mieć to odznaczone. No ewentualnie, tak jak pokazywałem wcześniej, dwukrotnie, dwukrotnie klikamy, żeby zaznaczyć lub odznaczyć dany element. Przejdziemy sobie do kolejnego elementu, czyli trójkąt. Żeby narysować trójkąt, musimy wyznaczyć trzy punkty na naszym wykresie. Czyli na przykład to może być taki punkt, to może być taki punkt i jakiś gdzieś tutaj, powiedzmy. Utworzył nam się trójkąt. Oczywiście możemy zmieniać jego barwę, nie ma problemu. Musimy go natomiast zaznaczyć, czyli musimy znowu kliknąć dwukrotnie na niego. I prawym mamy coś takiego jak triangle właściwości i możemy tutaj dowolny kolor sobie wprowadzić. Jakiś tam powiedzmy taki. Parametry, czyli gdzie mają być te wierzchołki, natomiast na pewno tutaj jest to trochę czasochłonne, żeby to sobie ustalać. Lepiej jest to zrobić, trochę niezbyt widoczne, ale dobra, zostawmy to. Lepiej jest zdecydowanie w ten sposób sobie tutaj samemu ten trójkąt dostosowywać, tak jakbyśmy chcieli, zgodnie gdzieś tam z naszą analizą. Natomiast przy niektórych strategiach ten trójkąt jak najbardziej jest używany, przynajmniej przy naszych metodologiach, dlatego pokazuję Tobie, jak możesz go na ten wykres wprowadzić, a dokładnie gdzieś tam, które knoty, na co zwracać uwagę. Oczywiście uczymy tego na sesjach tradingowych. Dobra, ja sobie usuwam ten trójkąt, nie jest nam to na ten moment do niczego potrzebne i wprowadzamy kolejny element, czyli prostokąt. Tutaj akurat nie rysujemy czterech różnych wierzchołków, tylko klikając sobie lewym i przeciągając, już widzimy, że ten trójkąt nam, prostokąt nam się rysuje. Natomiast rysując go w ten sposób, bardzo często na sesjach, przykładowo z Price Action Cycle, w momencie kiedy Paweł to pokazuje, to on rysuje pewnego rodzaju strefy. Strefy, w której mogą się pojawić kupujący, sprzedający, więc jest to pewnego rodzaju zaznaczenie, jak to wygląda. Czasami też niektórzy na swoich analizach zaznaczają w ten sposób też strefę takiego oporu, strefę też wsparć. Zamiast rysować pojedynczą poziomą linię, to robią to właśnie poprzez rysowanie takich prostokątów, takich stref. No oczywiście znowu to samo, czyli możemy właściwości sobie dowolnie zmieniać, natomiast nie będę w to teraz wchodzić, żeby nie tracić czasu. W ten sposób możesz w każdym razie dowolnie sobie te strefy rysować. I teraz, żeby zaznaczyć właśnie, to tutaj najłatwiej jest to robić jednak na na narożnikach. Jak widać gdzieś, jak ja zrobię to w środku, nawet jak jestem w tej strefie, to zbytnio się to nie zaznaczy. Więc w skrajnych tutaj narożnikach najlepiej jest zaznaczyć taki element i później możesz dowolnie go sobie rysować, dowolnie go wskazywać. Ja go nawet usunę znowu. Dobra. No i dalej co? Dalej mamy poziomy Fibonacciego. Najpierw jest to linia zasięgu, później stricte te poziomy. Jeżeli chodzi o same poziomy, możemy sobie na przykład zaznaczyć, dobra, od najniższego do najwyższego, jak to będzie wyglądało. I widzimy, że w takim domyślnym ustawieniu mamy poziomy, tutaj widzisz po prawej stronie 0, 23,6, 38,2, 50, 61,8 i setka. Żeby edytować poziomy Fibonacciego, to też klikamy dwukrotnie. Najlepiej jest to zrobić tutaj na tych skrajnych tej czerwonej linii przerywanej. Klikamy, widzimy, że jest jakieś zaznaczenie, klikamy prawym, Fibo właściwości. Następnie mamy tutaj oprócz tych kolorów, stylu linii, bo to też może różnie jakoś tam inaczej wyglądać, to mamy coś takiego jak poziomy Fibonacciego i to jest dosyć ważny element, o który też czasami ludzie pytają, czyli jak mogę dodać nowe poziomy Fibonacciego. Jak mogę dodać poziom przykładowo 200, poziom 78,2, czy też inne jakieś tam dowolne, czy też minusowe poziomy, no bo to też nie ma żadnego problemu. I nic prostszego, wystarczy kliknąć po prostu dodaj, wystarczy tutaj dany poziom sobie określić, czyli na przykład będzie to te 0,78,6, bo to jest 78,6, więc go tak też nazwę. To jest akurat przykład. I ten nowy poziom no między 61,8 a setką powinien się pojawić, więc klikam sobie OK i jak widzisz, ten poziom się tutaj nam pojawił, kolejny z poziomów. Oczywiście tak samo możemy te poszczególne poziomy, z których przykładowo nie korzystamy, po prostu usunąć, jeżeli widzimy, że nie wiem, na danym poziomie nie ma zbyt dużo reakcji, jeżeli nasza strategia czy strategia, której się uczymy, też z danych poziomów totalnie nie korzysta, to możemy się tego po prostu pozbyć. A ja tymczasem pozbędę się w ogóle tych wszystkich wzniesień, tych wszystkich poziomów Fibonacciego. Pozbędę się również tych linii trendu. Już wiesz, jak je dodawać na wykres. I jeszcze linię zasięgu Fibonacciego to jest coś, z czego ewentualnie możemy skorzystać sobie. Zaznaczę tutaj ten mniejszy punkt, zaznaczę tutaj to wcześniejsze wybicie i tutaj też sobie przesuniemy do skrajnego elementu. Oczywiście nie wiem dlaczego w ten sposób, ale jakby nie ma to teraz znaczenia, powiedzmy. I widzimy tutaj poziom 61,8, który został, że tak powiem, wyznaczająco w ten sposób odklepany. Mamy wyżej setkę, dalej jest 161,8, ale dobra. Jeżeli chcielibyśmy sobie wprowadzić na przykład dwusetkę, To też możemy, klikając prawym na tę ekspansję i wchodząc we właściwości, możemy sobie na poziomach Fibonacciego kolejne poziomy tutaj dodawać, czyli na przykład poziom 200. Ja sobie wpiszę 2,0 i to będzie poziom FE200 albo na przykład target 200. Dlaczego by nie? Możesz tutaj wpisywać co chcesz, to też jest jakby taka informacja dla Ciebie, natomiast bardziej no, istotny jest ten poziom, co tutaj wpiszesz. Czyli jeżeli to jest poziom 200, no to musimy wpisać 2,0, bo poziom 100, no tutaj jest 1, ok? Także wpisujemy te 200 i ten poziom nam się powinien pojawić. Jak widzisz, jest target 200 tutaj. Dobra, coś takiego mamy. Dobra, ja w takim razie to usuwam, jeszcze tutaj tylko przeniosę się na ten widok. Wiesz, jak to wygląda, usuwamy to. Wiesz, mam nadzieję, jak to już wprowadzić na wykres, jak wprowadzić sobie nowe poziomy. Akurat jeżeli chodzi o te linie zasięgu Fibonacciego, to są elementy, które są używane w naszych strategiach, więc zapraszam na sesję, żeby się dowiedzieć dokładnie, jak z nich korzystać i które poziomy są ważne i co ważniejsze, może w którym miejscu je rysować, czyli od którego punktu zacząć, na którym punkcie skończyć. Podpowiem, że w niektórych strategiach jest to też związane z najwyższym punktem dnia, najniższym punktem dnia, separatorami interwałów, no i paroma jeszcze innymi elementami, ale to taka wstawka dla Was, taka dygresja. Mamy możliwość dodawania tekstu, oczywiście na przykład punkt X jakiś, dajmy na to inaczej, tekst mamy tutaj, nazwa to jest nasza nazwa własna, się troszkę rozpędziłem. Mamy punkt X, który możemy sobie zaznaczyć. Jeżeli ja tutaj przykładowo rozciągałem to zniesienie od tego punktu do tego najwyższego i kończyłem na tym, to mogę sobie to zaznaczyć jako taką wskazówkę dla siebie, jak to wyglądało dla mnie wcześniej. Jak przytrzymam sobie Ctrl i znowu kliknę dwukrotnie na ten element, to sobie go kopiujemy i przenieść sobie na przykład tutaj, mogę sobie przenieść w to miejsce. Dzięki temu nie mam już tych kresek jakby, od których wyszedł mi dany poziom wcześniej wyrysowany, ale mam punkty, które podpowiadają mi, że wcześniej wyznaczono jakiś tam poziom setka, do którego przykładowo według mnie będzie zmierzała cena, to że zostało to wyznaczone na podstawie tych trzech konkretnych punktów, no i oczywiście tego narzędzia zniesień Fibonacciego, tych zasięgów po prostu. Więc tekst możemy jak najbardziej dodawać, możemy dodawać etykietę, działa to w podobny sposób lub też mamy tutaj jakieś sekcje takich powiedzmy ikonek, jeżeli chcemy sobie je dodać na wykres.
i klikać. No i mamy tutaj jakiś sukces, strzałki w górę, znaki stop, zaznaczanie, czy na przykład jakiś target został osiągnięty. Jakby to są rzeczy, z których raczej rzadko korzystamy, natomiast też coś takiego jest i zaznaczając sobie i klikając gdzieś tam na wykresie, to taka strzałka nam się po prostu pojawi. Ja ją teraz usunę. I wiesz już, jak dodawać elementy analizy wykresu gdzieś tam dodatkowe. Ja pokazałem Ci podstawowe, jak to zamieszczać na wykresie, jak to edytować, jak z tym po prostu pracować, tak już realnie. Oczywiście w zależności od strategii niektórych elementów będziesz używać, niektórych totalnie nie, więc to, jak sobie ustawisz tutaj ten pasek na samej górze, zależy tylko i wyłącznie właściwie od Ciebie. Zaraz obok wyświetla się Tobie kolejne nagranie z naszego cyklu, z naszej serii właśnie edukującej, jeżeli chodzi o platformę MetaTrader 4 i w ogóle podstawy tradingu, także zapraszam Cię do niego, kliknij sobie w miniaturkę, żeby przejść. Nie zapomnij o subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!